Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W dzisiejszym materiale opowiem wam o Irlandii w świecie Fallouta, jednym z niewielu państw, o których posiadamy jakiekolwiek informacje. Jakie? Zobaczcie ten film do końca, a się dowiecie. Miłego oglądania. Irlandia to państwo zajmujące większość wyspy o takiej samej nazwie, położone w Europie Zachodniej. Jej patronem jest święty Patryk. Co roku Irlandczycy na całym świecie obchodzą jego święto. Historia tego kraju to nieustanna walka o niepodległość z angielskim sąsiadem. W średniowieczu był on podzielony na kilka królestw oraz księstw. Dostał się pod panowanie Anglików, a w tysiąc osiemset pierwszym roku stał się częścią Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii. Irlandczycy wielokrotnie próbowali odzyskać niepodległość, jednak bez skutku. Wielki głód z lat tysiąc osiemset czterdzieści pięć do tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć sprawił, że ponad dwa miliony ludzi opuściło ten kraj. Dopiero interwencja brytyjskiego rządu zatrzymała plagę, która niszczyła uprawy. Wielu Irlandczyków udało się do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych i Kanady. Największa irlandzka diaspora znajdowała się w okolicach Bostonu. Początek dwudziestego wieku był kresem angielskiej dominacji na Zielonej Wyspie. Po powstaniu wielkanocnym roku tysiąc dziewięćset szesnastego rozpoczęto rozmowy z brytyjskim rządem. Po podpisaniu traktatu angielsko-irlandzkiego powołującego do życia wolne państwo irlandzkie wybuchła wojna domowa. Współczesna, niepodległa Irlandia powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku po uchwaleniu konstytucji. W przeciwieństwie do rzekomo wolnego państwa była całkowicie niezależna od wpływów brytyjskiego imperium. Akt prawny tylko to potwierdził. Irlandczycy po latach nieudanych zrywów uzyskali suwerenność drogą pokojową. Nie uzyskali jednak całkowitej kontroli nad wyspą. Północ wciąż należała do Zjednoczonego Królestwa. Irlandzka Armia Republikańska kontynuowała walkę z Anglikami, często uciekając się do terrorystycznych metod. Tyle historii. Po drugiej wojnie światowej oś czasu Fallouta oddzieliła się od naszej, dlatego przejdźmy do świata gier. Całkiem możliwe, że kraj ten należał do wspólnoty europejskiej, zanim ta się rozpadła. Z czasem liczba osób irlandzkiego pochodzenia przewyższyła kilkukrotnie liczbę rodowitych Irlandczyków. Stany Zjednoczone to kraj imigrantów, czy w rzeczywistości, czy też w świecie Fallouta. Obecnie do irlandzkich korzeni przyznaje się ponad czterdzieści milionów Amerykanów. Nie dziwota więc, że ich potomków spotykamy po Wielkiej Wojnie. Jednym z nich jest Celt Patryk, wędrowny handlarz, którego spotykamy w pierwszej odsłonie serii. Kontynuował on tradycję przodków, pielęgnując irlandzką kulturę, dzieląc się z ludźmi historiami, legendami, piosenkami, a nawet tradycyjnym jedzeniem. Mężczyzna swe imię zawdzięcza świętemu kościoła katolickiego, który w piątym wieku chrystianizował wyspę. Pseudonim to nawiązanie do Celtów, protoplastów dzisiejszych Irlandczyków. W dwójce spotykamy Johna L. Sullivana. Mężczyzna z wyraźnym irlandzkim akcentem opowiada nam co nieco o kulturze ojczyzny swoich przodków. Wspomina również Batalion Świętego Patryka, czyli grupę ochotników z Zielonej Wyspy walczącą po stronie Meksyku w czasie wojny ze Stanami Zjednoczonymi w latach tysiąc osiemset czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Większość jego żołnierzy była amerykańskimi dezerterami.
Colin Moriarty, właściciel baru w Megatonie, był potomkiem irlandzkich emigrantów. Jakoś nie obnosił się ze swoim pochodzeniem, lecz był jego świadom. Mówi z akcentem. Podobna sprawa tyczy się Cait, naszej potencjalnej towarzyszki w Fallout cztery. Kobieta wspomina, że oboje jej rodziców miało irlandzkie korzenie. Ma również charakterystyczne dla mieszkańców Wysp Brytyjskich rude włosy. A skoro już przy Cait jesteśmy, to w samej grze możemy znaleźć irlandzką whisky oraz typowo irlandzki bar. Jedna ze stoczni w Bostonie sygnowana jest czterolistną koniczyną. Z charakterystycznym dla mieszkańców Zielonej Wyspy akcentem mówi również James, ojciec naszego protagonisty w Fallout trzy. Wszystko to jednak za sprawą Liama Neesona, aktora, który użyczył mu głosu, z pochodzenia Irlandczyka z północy. Jako że w grach z serii Fallout natrafiamy na uchodźców z Anglii, całkiem możliwe, że na sąsiedniej wyspie również przetrwali ludzie. Chociaż podejrzewam, że miano zielona już do niej nie pasuje. I to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!